Witajcie, z tej strony Michał Oleszczyk, jestem wykładowcą Wydziału Artes Liberales Uniwersytetu Warszawskiego i autorem podcastu SpoilerMaster, podcast do słuchania po seansie. Dzisiaj witam Was na szlaku Łodzi, miasta filmu UNESCO, na spacerze oscarowym. Szlak Łodzi, miasta filmu UNESCO powstał z inicjatywy Urzędu Miasta Łodzi. Projekt jest realizowany przez Wydział Łódź Film Commission w instytucji E C jeden we współpracy z Narodowym Centrum Kultury Filmowej, Łódzką Organizacją Turystyczną i P T T K Oddział Łódzki imienia Jana Czeraszkiewicza w ramach projektu Łódź, miasto filmu UNESCO. Opowiem Wam dzisiaj o miejscach, ludziach i filmach, które stały się częścią historii kina, a konkretnie zapisały się złotymi zgłoskami w historii Amerykańskiej Akademii Filmowej. Czy to jako pozycje nominowane do Oscara, czy to jako filmy, które wręcz owe Oscary otrzymywały. Obejrzymy wyjątkowe miejsca w wyjątkowym mieście. Jednocześnie będę się starał zachęcić Was do obejrzenia wyjątkowych filmów nakręconych w tym mieście, które następnie podróżowały po całym świecie i zdobywały nominacje i nagrody Amerykańskiej Akademii Filmowej. Zapraszam Was na spacer oscarowy.